Z niczego Bóg stworzył świat
I wszystko było dobre.
A potem raz dzień i noc.
I wszystko było dobre.
Może i on trzeci dzień.
I wszystko było dobre.
Ziemię świat odział on.
Wszędzie, gdzie spojrzysz, dotyki Twych dłoni, którymi Ty stworzyłeś ten świat. Niebo i ziemia, planety i morze dziś wielbią Cię. On Bogiem
naszym jest,
jedynym
Panem chwał.
On Bogiem
naszym jest, wielbimy Go. On Bogiem naszym jest, jedynym Panem chwał. On Bogiem
naszym jest, wielbimy Go.
Na samym początku chcielibyśmy podziękować wszystkim uczestnikom, którzy zgłosili chęć uczestniczenia w naszym koncercie charytatywnym Pomoc dla Michałka. Tak samo chcielibyśmy podziękować wszystkim sponsorom w pewnym sensie, którzy pomogli nam to wszystko zorganizować.
Ja ze swojej strony chcę podziękować blogowiczkom z Polski, ale nie tylko, bo były też blogowiczki z Irlandii, była też paczka z Anglii.
Pomysł zrodził się spontanicznie u nas w przedszkolu. Dziewczyny przeczytały na stronie Moje Miasto Przeworsk informację o Michałku i po prostu spontanicznie wzięłyśmy się do dzieła. Zaczęło się od kiermaszu, a skończyliśmy na takim przedsięwzięciu jak koncert charytatywny. Także mamy nadzieję, że chociaż nasza mała cegiełka wspomoże leczenie Michałka.
Ja myślę, że podziękowania należą się również najmłodszym uczestnikom dzisiejszej imprezy, czyli dzieciom z bajkowego przedszkola, które pokonały swój stres i mimo licznej widowni i dużego hałasu dały radę, wystąpiły.
Serce, które płonie, miłości woła, zagubione wśród tysiąca dróg. Życie moje rano Która szuka cię. Chociaż nocy ciemność otacza zewsząd, wstaję bez wahania, nie czując lęku. Idę wciąż przed siebie, by wreszcie spotkać cię. Gdzie mam ciebie szukać? Umiłowany, moje serce woła. Umiłowany, gdzie mam ciebie szukać? Umiłowany, gdzie mam ciebie szukać? Gdzie?
Każda twoja myśl we mnie ma początek. Wszystko, za czym tęsknisz, w mym sercu jest. Rozbudź miłość swoją i już nie lękaj się. Całe życie me w twoje ręce daję, ofiarując miłość na drzewie krzyża. Przyjdź do tego źródła, by nią nasycić się. Cała jesteś moja,
umiłowana,
twoje serce moim,
umiłowana,
cała jesteś moja,
umiłowana,
cała jesteś dla mnie dziś.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości i nie szuka poklasku. Nie unosi się pychą i nie dopuszcza się bez wstydu. Nie szuka swego, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się skończą, lub jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Tak więc mają wiara, nadzieja i miłość, i zaś największa jest co?
Już jesteśmy razem,
umiłowany,
serca biją razem,
umiłowany,
już jesteśmy razem,
umiłowany,
nie rozdzieli nas już nikt. Już jesteśmy razem,
umiłowany,
serca biją razem,
umiłowany,
już jesteśmy razem,
umiłowany,
nie rozdzieli nas już nikt.
Witamy wszystkich serdecznie. Chciałybyśmy... Dziękujemy bardzo za brawa. Chciałyśmy zaprosić kilka chętnych dzieciaków do wzięcia udziału w takiej zabawie. Na początku sobie spróbujemy zrobić takie podstawowe ćwiczenie, waga przodem. Myślałam, że będziemy robić pojedynczo, ale jednak jest nas troszkę dużo, więc wszyscy razem zrobimy. Celina zaprezentuje. Najważniejsze w wadze jest to, aby wytrzymać 3 sekundy. Kolanka muszą być wyprostowane i plecy nie mogą opadać. I teraz wszyscy razem spróbujmy sobie zrobić wagę przodem. Tylko odsuńcie się od siebie, żeby sobie nie przeszkadzać. No, próbujemy. Waga przodem. Tak zwana jaskółka. I próbujemy wytrzymać 3 sekundy. Raz. Pomóż. Pomóż dziewczynce tam. Super, dziękujemy bardzo. Następnym ćwiczeniem będą dwa wymachy. Klaudia zaprezentuje. I próbujemy wszyscy. Krok, wymach i wymach. Super, bardzo ładnie. Uwaga, nie uważamy, żeby się nie pokopać. Następnym elementem będzie tak zwana klapa. Siad rozkroczny i skłon tułowia w przód. Spróbujmy.
Bardzo ładnie. W nagrodę teraz spróbujemy sobie zrobić rybki. Celina z Klaudią zaprezentują. Po kolei będziemy podchodzić i tutaj potrzymamy. Dobrze, zaczynamy od najmniejszych. Po kolei, każdy po kolei. Może jeszcze Klaudia będzie też trzymała. To tutaj. No. Zapraszamy tutaj. Bardzo ładnie. Główka do góry. Główka, główka. O, tu super. Podchodzisz do... No, może tak, ty do Klaudii, a ty do Celiny. Większe dziewczynki do Celiny. Bardzo ładnie. Do Celiny. O, super, tutaj już zaawansowana rybka. Też jeszcze nie był, nie byłaś, tak? Ja pomogę. Powolutku. Główka do góry, główka do góry. O tak. Dobrze. Po kolei podchodzimy. Do Celiny idź, a ty do Klaudii. Dobrze, szybko, wszyscy zdążymy zrobić. Można ile się da radę. Główki do góry, dziewczyny. O tak. Głowa do góry. Podchodzimy dalej. Uniesie cię. Zobaczysz, że cię uniesie, tylko Celina. Idź do Klaudii. Ja będę asekurowała na wszelki wypadek. No i super. Bardzo ładnie. Kto jeszcze nie byłaś? Nie byłaś, tak? Do Klaudii. Do Celiny. Byłaś czy nie? Tak. No to po kolei. Nie bój się. Hop, główka do góry. Do Klaudii. To może do Celiny już ostatnio. Nie tak wysoko. Dobrze?
Bardzo ładnie. Dziękujemy Wam bardzo za zabawę. Teraz w nagrodę dostaniecie poczęstunek. Dziękujemy.
Proszę bardzo. Proszę, Mateuszku.
Nazywamy się Trio ETC, przyjechałyśmy z Rzeszowa. Trenujemy akrobatykę od 8 lat. Brałyśmy udział w programie Mam Talent i doszłyśmy do finału.
Jeśli tylko mamy szansę, wspieramy wszystkie akcje charytatywne i cieszymy się, że mogłyśmy wziąć udział w tej dzisiejszej imprezie.
Bardzo się cieszymy, że możemy wesprzeć leczenie Michałka.